Chodzę zgięty tak do samej ziemi, jakbym szukał lub jakbym siał. Tak schylony i tak czymś przejęty, jakbym szukał lub jakbym siał, jakbym szukał czy siał, jakbym szukał czy siał. Głowa także, co ją ręki dotyk brudzi, sama zatem brudna jest. Włosy skronie, wszystko w brudzie tonie, czemu ma twarz taka jest jak jest, czemu tak brudna jest? Czemu tak brudna jest? W krzyżu boli, krzyż tak marzy boli, właśnie wtedy, gdy się zgiętym jest. W krzyżu trzeszczy, toż to dźwięk złowieszczy. Czy gdy złamie się, to złamie mnie? Czy połamie mnie? Czy połamie mnie? Witamy serdecznie. Drzewo a gada, najdłużej wychodzący na scenę kabaret w Polsce. Ten utwór, który przed chwilą zagraliśmy, nosi tytuł Drewniane Tango. I jak było mniej więcej słychać, w żartobliwy sposób opisuje to, kim jestem i z jakiej perspektywy oglądam świat. Jeśli chodzi o kwestię granicy wzrostu, my byśmy chcieli dzisiaj, ja bym chciał udowodnić jednak Państwu, że na pewnych płaszczyznach, i tutaj chciałbym wziąć pod uwagę zwłaszcza działalność sceniczną, na pewnych płaszczyznach granice wzrostu nie istnieją, ponieważ Drzewo a gada jest to taki kabaret integracyjny, kabaret, którego generalnie wkurza fakt niepełnosprawności jako takiej, ponieważ uważamy, że ona tak naprawdę nie istnieje, bo to też nie będzie dzisiaj tak do końca występ kabaretowy, no bo nie płacili Państwo dla nas za bilety, nie? A jak szanowni Państwo widzą, niniejsza prezentacja nie jest w sposób nachalny dynamiczna.
A reżyser nie poświęcił mojej choreografii zbyt wiele uwagi. Z pewnością widzieliście Państwo wiele przedsięwzięć teatralnych, które wymagały od swoich twórców nie tylko tej przestrzennej wyobraźni, ale i również logistycznego zmysłu. Zapewniam wszakże, że kto choć raz nie podjął się takiego zadania jak umieszczenie osoby niepełnosprawnej na ubikacji, nie ma pojęcia o logistyce. I właśnie wracając do kwestii drzewa Agada, naszym największym problemem w czasie naszej działalności, występów, nie są występy jako takie, dostanie się na scenę, czy też występ dla małej grupy ludzi, czy większej. Drzewo Agada jest kabaretem integracyjnym, który jest w stanie wystąpić wszędzie. Mieliśmy występ nawet w domu dziecka. W tym samym czasie udało nam się wystąpić, w tym samym czasie mniej więcej tak, wystąpiliśmy z kabaretem Łowcy.b na Rybnickiej Jesieni Kabaretowej, kiedy to udało nam się zagrać z nimi wspólny sketch ukazujący mniej więcej relację osoba niepełnosprawna, a urzędnik. No i było tam takie dość ważne zdanie. A co pan potrafi? Potrafi się na przykład posługiwać dwoma kulami naraz. No można i tak. Jeśli chodzi o samą kwestię niepełnosprawności, to tak jak powiedziałem na początku, my staramy się udowodnić, że ona tak naprawdę nie istnieje, ponieważ wkurza ona nas generalnie bardzo i mówimy jej nie. Mógłbym tutaj przytoczyć kilka przypadków, ponieważ pod konarami naszego drzewa chronią się osoby z rozmaitymi niepełnosprawnościami. Jest to na przykład matura, jest to egzamin na prawo jazdy, czy alkoholizm. Jeśli chodzi o genezę drzewa Agada, wszystko zaczęło się tutaj.
Na scenie Teatru Korez w 2008 roku. Wtedy zagraliśmy pierwszy występ, a doszło do tego między innymi za pośrednictwem mojego taty Michała Laksy, który nawiązał kontakt z księdzem Markiem Wójcickim, który w latach 90. Założył w Domu Pomocy Społecznej Republika w Chorzowie kabaret absurdalny. Był to kabaret i zresztą nadal jest, ponieważ 2 lata temu reaktywowano absurdalny kabaret, złożony z ludzi, jak to można się domyśleć, po wymienionej wcześniej nazwie placówki, z osób niepełnosprawnych umysłowo. Ale jak zdążyłem się sam przekonać po znajomości z księdzem Markiem Wójcickim, zdążyłem się przekonać o tym, że niepełnosprawność to jest to, czym można się cieszyć i osoby niepełnosprawne mają wiele talentów, tylko potrzebują naprowadzenia i trzeba pomóc im je odkryć. No, jeśli miałbym przytoczyć jeszcze parę historyjek, jak to się stało, że absurdalny kabaret w ogóle powstał, to myślę, że z drobnych informacji, jakie posiadam, mogę złożyć tylko tyle. Ksiądz Marek Wójcicki prowadził w weekendy w Republice katechezy. No, tylko że działo się to tak, że to było skakanie z tematu na temat. Bo każdy... Może inaczej. Siedziało z 50 osób na tej sali, w której odbywała się katecheza. No i każdy chciał coś powiedzieć. No i jak się zgłaszał na przykład Marek, no to cytował obroty ciał niebieskich. No to jak zacytował te obroty ciał niebieskich, no to zgłosił się Paweł i powiedział, że dzisiaj jest mecz.
Albo z tego, co jeszcze mi wiadomo, był tam człowiek, który miał <laughs> dość ekscentryczną ksywkę. Nazywał się... Tego sobie wówczas nie przypomnę, bo <laughs> jestem trochę stremowany, ale wiem, że umiał wypowiedzieć tylko dwa słowa. Aleluja i kurwa mać. No i kiedy poproszono księdza, żeby oduczył go tego drugiego słowa, to on powiedział nie. A wiecie państwo dlaczego? Bo pozbawiłby biednego 50% słownictwa. No i tak się złożyło, że w tym absurdalnym kabarecie były 4 osoby i startowali na przykład na tych samych deskach, co kabaret grupa Rafała Kmity. I po 3 latach występowania udało im się pojechać na Pakę, krakowski festiwal kabaretowy. No i tak tą Pakę wygrali. I myślę, że od tego czasu właściwie ludzie widzący na scenie taką, może wyrażę się, grupkę forestów, <laughs> zaczęli mieć do niepełnosprawności inne podejście. No bo jakbyśmy tak logicznie na to spojrzeli, to każdy ma jakąś niepełnosprawność, tak? Jest to o tyle różnica tylko, że u osób niepełnosprawnych też są rzeczy lepsze i gorsze. Ale jeśli już znajdzie się tą wielką zaletę, to warto ją pomóc wyciągnąć z tej właśnie osoby. I tak od 2008 roku istnieje sobie Drzewo a gada. Tutaj jest razem ze mną Bartosz, osoba odpowiadająca w kabarecie za część muzyczną, za muzyczny warsztat, ponieważ Bartosz gra na bardzo wielu instrumentach i kiedy okazuje się, że mamy wystąpić w jakimś miejscu, gdzie potrzebne jest więcej instrumentów, potrzebna jest sekcja rytmiczna, potrzebne jest piano, potrzebna jest gitara, flet. No i jak się okaże, że nikt nie przyjedzie i zostanie tylko Bartosz. To on zawsze mówi, komentuje to tylko w taki sposób: dlaczego ja zawsze wszystko muszę robić sam? Ale daje radę. Myślę, że takie radykalne podejście właśnie do kwestii niepełnosprawności i tego, że jej nie ma, cholera jasna, to pokazuje, że wszystko rośnie. Wszystko jak gdyby obwija się i wszystko życiem jest nadziane. I o tym będzie następny utwór. Bluszcz. Bluszcz to wije się, żeby cały domek pleść. Zaś pajęczy glin próżno szukać i łatwo wleść. Wszystko życiem jest nadziane. Jeść. A dziewczyna ma ładny kolor, no i treść. A chłopak w męski but chciałby także kiedyś wleść. Wszystko życiem jest nadziane. Jeść. Jeść. Wszystko życiem jest nadziane. Jeść. Jeść.
Dzięki. Jak Państwu zapewne udało się wychwycić, ja wokalistą nie jestem. Nasz wokalista jest operatorem koparko-ładowarki. Nazywa się Jakub Nowrotek. Interesuje się też sportem, zwłaszcza MMA, KSW, takie pierdoły. Ale kazał Państwa bardzo pozdrowić serdecznie. Cieszę się, że tu jest dzisiaj taka siara przeze mnie. Dzięki.